Gdzie my jesteśmy? Bladego pojęcia nie mam. Dobra, ty napraw statek, a ja pójdę poszukać miasta. O, to jakieś miasto. O nie, to kosmiczna policja. Zostaw mnie! Skończyłem. Odlatujemy! Nie! Gdzie lecimy teraz okraść bank? Ja pójdę obrabować bank, a ty rób co chcesz. Nikt mnie w tym nie rozpozna. Tu agent kosmicznej policji, mamy go. Podaj hasło do sejfu albo giniesz. Awaria w sektorze 9. A masz, a masz! Będzie boom. O, o. Ciekawe, co mu tak długo zajęło. Idź, zaraz będzie twoja cela. Nigdy nie otwieraj tych drzwi. Nie cierpię więzienia. Przesyłka dla pana.
Nic nie zamawiałem.
Pójdziemy tamtędy. Leć do bazy. A niech to, znowu tu. Dobra, ty idź załatw swoje sprawy, a muszę gdzieś polecieć. To na pewno tu? Tak, to tu. Masz zapłatę? Tak, mam. A ty masz towar? Proszę, oto i on. Nie tak prędko, najpierw zapłata. Masz. Weź to.
Ciąg dalszy nastąpi.